Witam Państwa z tej strony Piotrula. Zapraszam na intro. Dzisiaj będziemy grać w grę Fernbus Coach Simulator. Tworzymy sobie nową mapę, już sobie tu parę potworzyłem dla testu. Nazwiemy ją, nazwiemy ją Piotrula. Numer na przykład dwieście trzy. Express. Tu mamy jakby miejsce swojego bytu. No, stworzymy sobie trasę pomiędzy zablokowanymi. Będzie pierwsza trasa i tu druga, chociaż dobra, czas podróży dwie i pół godziny, to zrobię sobie na tyle krótką, żeby była na jednym odcinku. Zapisz. Króla, dalej. Takim manikiem. Taki fioletowy trochę jest. Trzyosiowy. Dwudrzwiowy. Dłużny. Tu jest tyle D L C do zamówienia. Ja mam tylko wersję startową zwykłą. No, trzy minuty po północy to nagrywam, żeby cokolwiek na kanale było. Rozpocznij. Nie zapomnij pominąć biegu neutralnego. Zapraszam do przeczytania opisu, zostawienia czegoś po sobie, subika, łapki w górę, może i komentarza. Łapki w dół, jak coś się nie podoba i wtedy proszę napisać w komentarzu, co się nie podoba. I jak ktoś chce, to może jeszcze wesprzeć. Tak nasz autobus wygląda. O. Dobra, siema. Witam pana.
Grüezi, hier ist mein Ticket.
Po niemiecku wszystko, bardzo dobrze, u niemiecki to akurat umiem.
Danke sehr. Mahlzeit, mein Ticket.
O, szybko odprawa ekspresowa.
Wohin fahren Sie nochmal? Soll ich mein Gepäck etwa mit in den Bus nehmen? Soll ich mein Gepäck etwa mit in den Bus nehmen?
A, faktycznie. Nie otworzyłem wam luku bagażowego.
Grüezi, hier ist... Danke.
Pan coś chce ode mnie? Czemu nie mogę na tego pasażera kliknąć?
Moin. Fahren Sie in meine Richtung? Cool.
Ja.
Guten Tag. Kann ich bei Ihnen ein Ticket kaufen?
Czy my tam jedziemy właśnie? Tak, my tam jedziemy.
A chwileczkę. Zapewne słyszycie, gdzie to jest tu.
Ciao. Hello. Mein Ticket?
Słyszycie mocno przegłos, bo mam odpalone chwileczkę.
Dankeschön.
Mam odpalone obecnie dźwięk na telewizorze, a to powinno być na słuchawkach. Ło, B S D B T. Takie coś istnieje jeszcze. Dobrze. Teraz powinno być wszystko już na słuchawkach, więc nie powinno być przegłosu takiego. Dobra.
Hi. Ich hoffe, sehr freundlich.
Powinno być dobrze.
Mahlzeit. Danke sehr.
Co tu jeszcze jest?
Grüezi.
Witam pana.
Hier, Dankeschön.
Hallo, fahren Sie in... Auf geht's.
Grüezi. Vielen Dank. Mahlzeit. Bitte, vielen Dank.
Tag. Fahren Sie sehr freundlich. Ist schon okay, ich nehme einen an.
Gleich. Hm? Keine Sorge, ich komme schon klar.
Sehr freundlich, aber nein, danke.
Czemu ja na tych nie mogę kliknąć? Na tego też, na tego też. Na tą panią również. Ktoś mi myszka. O. Lewy przycisk myszy. Słychać. Nawalam w niego. Coś mi tu nie działa. Się Fernbus zepsuł. Lewy przycisk myszy. Eee... Jeszcze raz, patrz chwilę. Mamy czas. To bo coś się dziwnego stało. To Fernbus się ściął. Dopiero pięć minut, dobrze. pięć na sześć, dobra. No prawie sześć. Jeszcze raz, szybko, szybko. Piotrula. sześćdziesiąt klatek na sekundę.
Dobra. Teraz powinno być dobrze.
Wo ist denn der Gepäckraum?
Soll ich mein Gepäck etwa mit in den Bus nehmen?
To wy chcecie, tak? No.
Mahlzeit, hier ist mein Ticket. Danke sehr.
Dobra, teraz się wszystko zgadza.
Grüezi, bitte sehr. Danke.
Servus. Ich hoffe, ich bin hier richtig. Cool.
Mahlzeit, mein Ticket. Vielen Dank.
Ej, to się nadal nie da kliknąć.
Salü. Ich hoffe, ich bin sehr freundlich.
Mahlzeit. Wohin fahren Sie nochmal?
Servus. Sie wollen bestimmt...
Oh, ich bin hier ja total falsch.
Ciao.
Mahlzeit, mein Ticket. Danke sehr. Grüezi, hier ist mein Ticket. Vielen Dank.
Hello, bin ich hier. Dankeschön.
Ona teraz powinna sama se zniknąć. Nadal ten dziwny znaczek.
Danke. Hm? Ich nehme dann den nächsten Bus.
O, dlatego nie mogę kliknąć. O, wszystko się stało, dobra. I jedziemy dalej. Dobra, jedziemy dalej. Albo i nie. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, nieważne. Wymagane zezwolenie na lampki do czytania, ależ proszę wam was bardzo.
Kurczę, ja nic nie widzę. No, druga rzecz, czego nie rozumiem. Proszę spojrzeć na nawigację. Przyjazd. Tego nie rozumiem. Dobra. Prawa Marcina, można jechać, czy co to tam było. Przyjazd to pięćdziesiąt pięć. Coś mi ten Fernbus nie współpracuje sam z sobą. Ja wiem, że przekraczam, ale jak chcę zdążyć, to muszę jechać szybciej. Coś się niepoprawnie ten Fernbus załadował. Już chyba lepiej robić nagrywki z E T S-a. Coś się stało, ja nic nie wiem. Nie gonią mnie? Jest dobrze. Do widzenia. Ja jestem królem drogi.
Dziękuję. Do widzenia. Szybka trasa wam powiem, szybka. Kodeks drogowy minus cztery za... No i widać, proszę bardzo. Dobrze, X P jest pięknie. Ale dziwnie się ten załadował, sami widzieliście. trzynaście minut odcinka. Go chyba nawet nie muszę obcinać. No i fajnie, mam załatwione. Następna trasa pomiędzy tym a tym. No to już wtedy się wyjeżdża na autostradę. Fragment, bo fragment, ale no. Dobra, nieważne, nie będę wam gadał. Przyszliście tu na chwilę, to uciekajcie dalej na kolejne filmy na YouTubie. Hej, cześć, no i pa! Gdzie był, kurczę, o, zakończenie jest, dobra, siema.